A ile mnie wiadomo, słyszałem, że mężczyzna lepiej kucharz jak, jak kobieta.
A, ale Chińczyk.
Witam serdecznie w programie Nie mam pojęcia co robię, w programie, w którym po prostu w programie. Dziś zrobimy odcinek y, durny. Uuu, ja się wydurny. To był jeden z moich ulubionych odcinków, jak y, znajdowałem jakiś taki filmik ze starej telewizji i on był w sympatyczny sposób, trochę śmieszny, jak na przykład te z Olkiem Kopaczem, Arturem Barcisiem, e, czy seria Zdrowo i Kolorowo. To są chyba moje ulubione odcinki tego programu. E, I no problem jest taki, że niestety wyczerpały się te, przynajmniej dostępne w internecie, materiały. E, przynajmniej tak mi się wydawało. Ale dogrzebałem się ostatnio, dogrzebałem się jeszcze do dwóch, z których można coś uszyć. Pierwszy mnie w ogóle jakoś ominął w tych jakimś cudem w czasach, kiedy to robiłem częściej. I to się na ten, ten, ten film się nazywa Chińczycy, Chińczyki albo Chińczycy gotują w Polsacie.
Bardzo wspaniałe mieć was z nami dzisiaj.
A drugi mnie nie ominął, ale uznałem, że sam w sobie nie jest aż tak ciekawy, żeby robić z niego odcinek solo. No ale jak połączę te dwa, tu chodzi o takie stare nagranie z Magdą Gessler.
Dzisiaj niestety obsługuje znamienitych gości i przekazał jak gdyby swoje sekretne danie, które się nazywa napoleonka sandacza, Robertowi.
Ale uznałem, że jak połączę te dwa, no to może coś z tego uszyjemy, tak żeby się dzisiaj trochę rozluźnić, pożartować. Tak więc zapraszam serdecznie. Zaraz po krótkim fragmencie sponsorowanym. Polecam wam to założenie konta w Lisku już od jakiegoś czasu. Ale jeszcze nigdy, odkąd to robię, nie była taka zła pogoda jak dziś. To znaczy może była, ale nie była taka jak dziś, może była inaczej zła. W każdym razie yy, nie wiem, co mam wam jeszcze powiedzieć. No tyle razy już wam o tym mówiłem. Tyle razy już mówiłem, słuchajcie, jest dwadzieścia złotych do odebrania na pierwsze zakupy w Lisku, używając kodu jedno jajo. I co? I, yy, i, i co? I jeszcze raz wam muszę to powiedzieć. Znaczy nie muszę wam, nikt mi nie każe. Ale Chciałem wam powiedzieć, przypomnieć, że jest taka możliwość, z której możecie skorzystać. Naprawdę nie mam pomysłu dzisiaj na reklamę. I mam taki plus, że yy, Lisek mnie nie może rozliczać z tego, jak dobra jest reklama, bo yy, to mi powinno zależeć. Tak to działa ta nasza współpraca, żebyście założyli to konto. Im jest wszystko jedno. To znaczy cieszą się, jak zakładacie, ale wiecie, nie mają do mnie pretensji, jak nie zakładacie. Chyba. Dlatego dzisiaj jest najgłupia reklama. Pierwszy film, którym się zajmiemy, to jest Chińczycy gotują w Polsacie. Jest to y, nagranie z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego. Zarchiwizował to Piotrek z Archiwum dwa. Jest to kanał, na którym są właśnie dużo jest takich starych archiwalnych y, nagrań. I to jest kino. To ma bardzo mało wyświetleń, trzy tysiące. To jest chyba ten program y, Smakosze i Rozkosze. Nie wiem, bo tutaj nie ma czołówki i ten film w ogóle to jest tylko fragment. Y, siedem minut i czterdzieści cztery, ale no dobrze, zacznijmy może od wstępu.
Ja muszę powiedzieć, to jesteście pierwsi moi gości, drogi gości. Sulin jest Chinka, Chang też, ale Sulin jest Mongoła Chinka, Mongołka i e, Chang jest Han.
Jest.
Han to jest inny naród Chin, to jest największy naród, tak?
Tak jest.
A Sulin, że jest moja szwagierowa, e, ma jeden pra, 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 pradziadek bardzo znany, że był Gengis Khan. Jest? <laughs>
Pierwsze podstawowe pytanie, jakie mam. Kto to jest? W sensie, kim jest ten gość? To nie jest jego jednorazowy występ w tym programie. Ja w ogóle nie wiem, czy to jest Smakosze i Rozkosze, czy to jest jakiś osobny. Nie wiem, kto to jest. I ja puszczałem na streamie na drugim kanale fragment tego programu, więc proszę mi nie pisać, że to jest Kajetan, po... ale nie wiem, kto to jest. Nie wiem, co to jest za gość. Yy, nie wiem, czemu ma swój program kulinarny, bo chyba nie jest jakimś mistrzem gotowania, z tego, co później będziemy widzieć. Nie wiem. <laughs> Jest to dla mnie ogromna zagadka, ale sposób, w jakim prowadzi ten program, jest no, dość interesujący. Otóż pan, który zaprosił do tego programu gości po raz pierwszy, uznał, że zaprosi szwagierkę, dlatego, że ona jest Chinką.
A Sulin, że jest moja szwagierowa.
No a wiadomo, te czasy w telewizji były takie, że no po prostu jak ktoś był z zagranicy, no to już super, nie? To już coś się dzieje. Przecież później, ileś tam lat później powstał program, który miał jedną z lepszych chyba oglądalności w Polsce i polegał na tym, że tam siedzieli ludzie, którzy byli z innego kraju i śmiesznie mówili po polsku i coś tam mogli poopowiadać o swoich krajach. To się, to wtedy żarło. Teraz jesteśmy bardziej już Wiecie, w samej Polsce dużo, bardzo dużo osób mieszka z zagranicy. No nie, nie, nie robi to już takiego wrażenia. Wtedy robiło. Przyszli Chińczycy i będą gotować teraz. To jest Sulin i to jest jego szwagierka. A ten obok to jest, nie wiem, jakiś kolega Sulin może, ktoś, kto na pewno lepiej mówi po polsku niż Sulin.
Ma jeden pra, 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 pra dziadek bardzo znany, że był Dżingis Khan. Jest? <laughs>
<laughs> Sulin y, po prostu jest oczarowana tym żartem. Radzę zapamiętać, bo to będzie taki rolling joke tego programu. Po prostu, że o, jesteś Mongołka i...
E, ja chciałem znać, jak Dżingis Khan lubił makaronu, bo ja słyszałem, że makaron to pochodzi od China, tak?
No szkoda mi trochę, bo ona wygląda na trochę zestresowaną, tak jakby nie za bardzo chciała tam być, stoi z tym nożem, ten w ogóle ma bekę, ten też nie wie za bardzo, co tam robi. Dziwny klimat. No on jej się pyta, a ona nie odpowie mu, bo ona nie mówi po polsku, więc to jest takie...
Tam był na, na początek historia makaronu. I Sulin, można nam pokazać, jak pra, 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 pra dziadek robił makaron?
On tak jakby kpił z niej, <laughs> w sensie może tego nie robi, <laughs> ale sposób jego mówienia jest po prostu jakby można pokazać, jak pra, pra, pradziadek robił makaron.
Można nam pokazać, jak pra, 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 pra dziadek robił makaron?
E, to są kurczak
Program jest o tyle też ciekawy, że mamy trzy osoby w studiu. Jedna w ogóle nie mówi po polsku, druga średnio mówi po polsku i trzecia też średnio mówi po polsku i robią po polsku, pro, tak więc niechcący chyba przez, jest przez to trochę zabawnie.
e, krojony na pastki.
A, na pastykę krojony, dobrze. Dobrze, ale robimy to szybko na pastykę, bo ja wiem, że w Mongolii wszystko jest tak szybko robione, że...
No szczególnie dobrze używają noży.
Cięty humor tutaj pana, nie wiem, nie znam się za bardzo na historii Chin. Czy Mongołowie jakby zarzynali tam innych? To był jakiś taki żart etniczny.
Powąchaj. Powąchaj to.
To jest z jego dumny ewidentnie kolega.
Wiecie, że w Chinach zawsze robią takie drobne e, jedzenia, bo można to zjeść z, z, z bagietami.
Dobrze, no to czekajcie, muszę coś zacząć gotować. Pokroimy tę pierś kurczaka na małe pastylki, żeby można to było zjeść bagietami.
A drugi potrawa to jest potrawa robiona z warzyw. Z warzyw. Ale który, co mamy jako warzyw? Ciąg.
E, czerwona papryka
To nagranie się urywa w momencie, gdy kończy się robiona pierwsza potrawa, ale patrząc na to, jakie są składniki drugiej potrawy, to jakoś bardzo nie żałuję, bo to... <laughs> No patrzcie.
krojona na kawałki i ziemniaki.
Krojone taki, na kawałków. I mamy ziemniaki krojone w ten sposób.
Też krojone na kawałki.
Właśnie widzimy to ładne. W Chinach, ja widziałem, kiedy byłem e, w ślubu Sulina, że właśnie był, robi się bardzo te, te długie makarony, tak?
Mhm. Tak, tak.
Voilà.
To
Jak wiadomo, tagliatelle to był ulubiony makaron Czyngis-chana.
Ten mi podobał, to był już mój pomysł, bo tutaj Ja widzę, że na ten makaron mamy mur, że jest koło Pekinu.
Chiński.
Mur chiński.
Świetny pomysł, <laughs> naprawdę. Tak właśnie wygląda.
Mur, że jest koło Pekinu.
Chiński.
Mur chiński.
<laughs>
To praktycznie on, tak się nazywa ten makaron. No ale tego makaronu nie kupiłem, makaronu muru chińskiego, ponieważ drugiej potrawy nie będę robił, bo nie zawiera tego ten film. Ale jeśli składnikami są papryka, cebula, ziemniaki oraz makaron mur chiński, nie je się w Chinach takiego makaronu. <laughs> Kurwa, to jest jakiś taki do pomidorowej, co sobie możesz wrzucić.
No, Sulin, teraz wyglądasz jak prawdziwa Chińska. Ale teraz zrobimy kuchnia.
Teraz wygląda jak prawdziwa Chinka? A wcześniej jak wyglądała? Aha! Rozebrała marynarkę i ubrała fartuch. I teraz wygląda jak prawdziwa Chinka.
Teraz wyglądasz jak prawdziwa Chińska.
To drugi w historii tego programu żart o Chińczykach, którego kurwa nie rozumiem.
A, ale Chińczyk.
Co bierzemy tutaj? Ten kurczak? Co ja muszę z tego robić? Jaj?
I jedno jajo oczywiście.
Alors, odebrasz tak ten żółty od ten biały, tak?
Tak, ale te, tak.
A ja będę to robić w taki sposób, że będziesz widzieć, że bia- żółty będzie sam trzymać się tu.
Zostajemy te. O, świetnie. Tak.
Świetny sposób, naprawdę nikt tego jeszcze nie robił. Prekursor.
Czekaj, to źle. Tutaj biały idzie, dobrze.
Dobrze.
I tu zostanie ten żółty tu. To już nie jest mi potrzebny, nie?
Tak.
Czyli białko daje do kurczaka. No dobra, to jest ciekawe. Nie robiłem jeszcze kurczaka z białkiem z jajka. Chyba faktycznie to jakiś przepis Dżingis, Dżingis Khana.
A teraz co ja daję jeszcze?
再放淀粉，放少量淀粉，
Jeszcze trochę ziemniaków ziemniaczanych.
Mąka z ziemniakami.
Tak.
Przepraszam, <laughs> ja wiem, że to jest niskie. Nie powinno się śmiać, ale w sumie co? Michel Moreau na tym połowę kariery zrobił, że tak mówił. Więc i właśnie przez to, że ludzie się śmiali z tego, jak mówił, to się stał popularny bardzo. Więc w sumie chyba to nie ma w tym nic złego.
Jeszcze trochę ziemniaków
放少量淀粉。
Mąka z ziemniakami, tak.
ziemniaczanych. Tak.
Ja co, jedna łyżka?
No.
Jedna łyżka.
No daj jej kurwa dać tyle, ile chce. Wziął jej to złapał po prostu jedna łyżka, no. Wydawało mi się, że kiedyś w tym programie się zastanawiałem, czy skrobia ziemniaczana i mąka ziemniaczana to to samo i się okazało, że nie. I szukając dzisiaj mąki ziemniaczanej, nie znalazłem mąki ziemniaczanej, była tylko skrobia ziemniaczana. I googlując, znalazłem yy, informację, że to jest to samo. Że na skrobię ziemniaczaną się po prostu mówi mąka ziemniaczana. I mówiąc szczerze, zdurniałem. Jedna łyżka nawet nie.
Nawet nie, nawet nie. Nie ma, nie ma mała łyżka.
Tak. Tak jest.
Tak, tam pieprz. Dodajesz pieprz.
黑胡椒，
Dodajesz trochę pieprz, pokaż.
Jeszcze trochę pieprzu.
嗯哼，
Tak, okej. Tak, no trochę pieprzu, nie za dużo.
O. Teraz kroimy czosnki na też taki
非常少的一点儿，一点 点儿，
Ile O, tak małe.
malutki, taki, tak, tak.
Tak małe robisz?
Tak.
对，
I
Aha.
嗯，快一点儿啊。
trochę, tylko trochę.
Małe sticky, małe sticky, zapałki.
Mhm. I jak najszybciej rzucić do tego. Jak teraz już pachnie taki smak, to wtedy możemy to.
Jeżeli już pachnie, tak, pachnie, pachnie.
No, no.
Smak już pachnie.
I cały czas trzeba mieszać, żeby nie było takich
Mieszać
And then
kawałków spraw.
A tak, bo to już, o, la, właśnie.
O, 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 o.
O, to trzeba szybko mieszać.
Mieszać, mieszać, jeszcze dokładnie.
Gdzie?
Now I might put some sos sojowego. To sojowego trochę.
Trochę, trochę, powoli, powoli.
Tak, tak.
Jedna łyżka.
Nie, powoli.
Powoli.
Tak.
It's probably dwa, dwa.
A tu, nie, z, z, łyżka.
Powoli.
Powoli.
I dodajemy wino.
już i wino
Wino? Wino mi się średnio kojarzy z chińskim kurczakiem, szczerze mówiąc. I trochę mnie martwi, bo ja nie lubię tego posmaku wina. No ale robimy tak, jak mówią. I co tam jeszcze idzie?
Tak.
and
I trochę cukru.
Tu jedna łyżka.
Jedna łyżka.
Powoli.
Powoli.
Tak.
The people in, uh, ludzie w Chinach, w, w Chinach jedzą dużo makaronu, a nie są takie grube. A, bo w Polsce ludzie myślą, że jeżeli się je makaron, potem jem makaronu, będę gruby. No to nie jest prawda.
No to wcale nie jest prawda.
To nie jest prawda, no właśnie.
Tak.
Znaczy, to nie jest chyba prawda, że ludzie tak myślą. Czy ja w dziewięćdziesiątym szóstym miałem cztery lata, poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale czy był... Czy ktoś kiedykolwiek w Polsce myślał, że jak się je makaron, to się jest grubym? Bo mógłby założyć teraz kanał na YouTube, bo wymyślił sobie jakiś problem, który nie istnieje i go obalił. Więc myślę, że byłby dobry w tym.
Od razu, kiedy rzuca te makarony na wodę, już muszę te odłożyć ten gniazd. No bardzo ważne odłożyć. Może być się w, w, na dole garnek odłożyć.
To chyba nie jest jednak tagliatelle. To jest chyba po prostu jakieś takie gniazdo... Nie wiem, to rosołu jest ten makaron?
No, ale Sulin, ja tak myślę,
Okej, już.
Teraz już gotowe.
że na pewno Dżingis Khan miał wspaniała żona.
Chyba mogłem dać, zrobić więcej tego makaronu. Ale że jestem Polakiem, to niestety się trochę wystraszyłem. Kurczaka z makaronem, który kupujesz w tanim, tak zwanym Chińczyku, gdy chcesz dostać coś szybko, tanio i gdy chcesz się najeść. I to jest właśnie takie danie, z tą różnicą, że smakuje ono trochę bardziej świeżo. Prawdopodobnie dlatego, że w takich barach nie da się wszystkiego robić tak bardzo na świeżo, jak ja teraz, żeby było tak szybko. Myślę, że bardziej by dopasował jakiś chiński makaron. No i to jest zjadliwe. Ale z drugiej strony, czy to jest danie, dla którego warto odpalać kamerę, ściągać Chińczyków do studia i robić program kulinarny? Nie wydaje mi się. Trochę tak jakby wzięli Polaka do programu zagranicznego jakiegoś kulinarnego i Polak by, Polak by był z ulicy albo by był szwagrem prowadzącego. I Polak by przygotował, po prostu wziąłby, usmażył kotleta i O, patrzcie. Niesamowite polskie danie. E, Przechodzimy do drugiego filmu. Teraz, albo nie, jeszcze wam pokażę jedną rzecz. Znalazłem jeszcze jeden film z tym panem z roli głównej. I tutaj y, jego gościem jest Krzysztof Zanussi. Film nazywa się Krzysztof Zanussi gotuje w Polsacie.
Alors, my mamy tradycję we Francji, że kiedy robimy mięso, Mięso.
Czy to jest Francja? A to jest ciekawe w sumie, bo Pascal chyba wyszedł później niż w dziewięćdziesiątym szóstym roku.
Bardzo.
Czyli Polsat chciał wykreować swojego Pascala jeszcze zanim Pascal został wykreowany przez T V N. Znaczy, nie, to nie chodzi o to, żebym ja się źle, żeby źle nie zostały odebrane słowa. No Pascal też sam sobie zapracował na to, że stał się sławny, ale chodzi o to, że no to był taki T V N, zrobił program, wziął go z tego co kojarzę trochę znikąd. Może problem jest taki, że Pascal faktycznie lepiej gotował niż ten pan. Ale ten odcinek z Krzysztofem Zanussim, nie będę go przerabiał tutaj, po pierwsze dlatego, że jest nudny, jak filmy Krzysztofa Zanussiego. Ojej, spokojnie, nie powiedziałem, że są złe. Są nudne, <laughs> no są nudne, przecież są nudne. To nie znaczy, mogą być fajne i nudne. Kilka mi się podobało. Były nudne, ale podobały. No już. Drugie, to jest trochę absurdalne, bo ten Krzysztof Zanussi przyszedł i on <laughs> po prostu stoi i się gapi, jak ten gość gotuje. W sensie, myślałem, że tutaj sensem takich programów jest, że przychodzi ta gwiazda i ona gotuje. <laughs> A tu Krzysztof Zanussi dosłownie nic nie robi przez cały film.
Tu.
Ci pomogę, pomogę coś.
Voilà.
Aha. Nie?
Jedna cebula. Tutaj ja będę ci...
A ja tu ci przynoszę dwa talerze, dziwaczne lekko, powiem szczerze, ale przynajmniej są białe.
A, super. Bardzo dobrze. Ja będę...
Czerwony.
Mhm. Mieszaj dobrze twoje presy.
Mhm.
Dobra, jeśli jeszcze nie zasnęliście, to bierzemy się teraz za napoleonki z, z ryby.
Dzisiaj niestety obsługuje znamienitych gości i przekazał jak gdyby swoje sekretne danie, które się nazywa napoleonka sandacza, Robertowi.
O ile się nie mylę, to też jest chyba zdrowo i kolorowo. I tu jest o tyle ciekawie, że akurat pani Magda musiała przyjść z jakimś kucharzem. Normalnie tam wiecie, chodzi o to, że ktoś znany przychodzi i gotuje tutaj. Artur Barciś sobie sam. A pani Magda nie gotuje sama. Chyba że to jest jakiś inny program i po prostu to jest program, w którym pani Magda gotuje z kucharzem.
Nie wiem.
Najpierw może zamarnujemy sandacza, gdyż on jest troszeczkę takim mdławą rybą. Do jego bejcy potrzebna nam jest cebula i sok z cytryny. Najlepiej od razu
Odrobiny wina, odrobinę,
Już się wpierdzieliło. <laughs> Ten początek trochę definiuje ten film. To jest film, w którym pan kucharz niejednokrotnie chce się wypowiedzieć i pani Magda mu nie daje. No zobaczcie, tutaj w połowie zdania
cytryny. Najlepiej od razu,
odrobiny wina.
odrobinę wina. Pan kucharz nie chciał dawać wina, no ale po prostu spuścił wzrok i uznał, no tak musi być, tak tutaj. W tym odcinku pani Magda będzie miała dużo takich kulinarnych przemyśleń, co do których ja nie mam pewności. Ale nadal yy, mam w sobie na tyle pokory, żeby stwierdzić, że znam się od pani Magdy na pewno dużo mniej na gotowaniu. Yy, więc, ale też sobie zdaję sprawę, że program ten oglądają ludzie, którzy znają się lepiej. Może nie od pani Magdy, ale na pewno dużo lepiej ode mnie. Więc yy, bardzo bym prosił takie osoby, jeśli mają oczywiście chęć i czas, żeby na kilka pytań mi odpowiedziały, co do których mam wątpliwości. To jest pierwsze z nich. Czy cytryna praktycznie gotuje rybę?
Cytryna w zasadzie jest taką dziwną rzeczą, która prawie że gotuje rybę. Na przykład łosoś wędzony bez cytryny jest strasznie ciężki, sprawia wrażenie trochę mdłego, a w ten sposób on nabiera zupełnie nieprawdopodobnego smaku.
Mam taki problem, że miał być filet sandacza bez skóry, a ja mam ze skórą, bo nie było bez skóry. I teraz albo zrobię ze skórą, jak, albo znajdę sposób, jak się pozbyć skóry z sandacza. Odwróć filet mięsem do dołu i skórą do góry, polej wierzch wrzątkiem z czajnika, skóra zacznie się kurczyć. Gdy ten proces się zatrzyma, złap skórę w rogu jednego z brzegów filetu i pociągnij. O! Coś się dzieje. Ja nie chcę też ugotować sobie tej ryby. Przecież to parzy. No nie schodzi ta skóra wcale. Ej, schodzi. Skóra schodzi. Trik działa. Trochę sobie tą rybę podgotowałem przez to, ale też może będę ją później trochę krócej smażył i tyle. Nie wiem, czy też tak macie. Coraz częściej trafiam na zepsute cebule w sklepach. W sensie takie, co wyglądają w środku ok i później je kroję w domu i są zepsute. Możecie dać znać, czy was również spotyka ten problem, bo mam wrażenie, że kiedyś, tu nie kiedyś, jeszcze niedawno, ten problem praktycznie nie występował.
Dodałeś cytrynę, a ja dodam jeszcze, słuchaj, ja jeszcze dodam, bo ja mam naprawdę ostatnio coś mi z tą cytryną bardzo pasuje. Wino już też troszeczkę?
znaczy wino troszeczkę.
Troszeczkę wina. Wstawiamy sandacza do lodówki.
Czy ja tego sandacza mam dać tak o całego? Może go dam na razie tak o całego i dopiero później go. A tu cytryna, znaczy cebula, cytryna i trochę białego wina.
Nie, może, może źle mi się wydaje, ale mam wrażenie, że nawet on już chce jakby zacząć mówić, że może nie, to, że, że może by nie barwać tego białego wina, ale odpuszcza w połowie.
No już też troszeczkę, troszeczkę wina.
Znaczy wino możemy troszeczkę.
No dobra, to się nam marynuje.
Najpierw się y, na patelnię kładzie samą mąkę, dobrą łyżkę, może, może już możemy ją położyć, żeby pokazać, jak to wygląda. Ta mąka musi się zagrzać. Przy czym musi się zagrzać, ale nie zbrązowieć. Proporcja beszamelu jest jeden do jednego mąki i tłuszczu, jeden do jednego, a w stosunku do tego płyn jest, powiedzmy sobie, pięć razy więcej płynu, dziesięć razy więcej płynu, w zależności od stopnia gęstości, jaki potrzebujemy beszamelu. Ilość. Jak jest mąki, dodajemy masła. I poza w zasadzie
Czekajcie, jeden do jednego, a on daje cztery łyżki mąki i później jedną łyżkę masła. To nie jest jeden do jednego.
taką następną tajemnicą beszamelu, mleko musi być wrzące.
I to jest ta tajemnica.
Musi być dobrze ciepłe, żeby nie było różnic temperatury między mlekiem a beszamelem. I wtedy właśnie się nie robią żadne, żadne grudki, które są charakterystyczne. Bardzo się powoli wlewa mleko.
Ej, ale to jest nie fair, to, to jest nie fair, bo oni trzy ręce, na trzy ręce to robią. Ja nie mam trzech rąk. Tak, ja mam trzymać to w górze, mieszać i jeszcze wlewać mleko.
Teraz, żeby uszlachetnić beszamel. My teraz uszlachetniamy beszamel, jego smak. Będziemy trzeć ser gruyère. Częsty, prawda?
Tak, możemy szybko.
Jeszcze troszeczkę dodamy.
W dodatku sera to i tak troszeczkę zgęstnieje.
Tak. A potem Robert będzie...
Pan kucharz chciał powiedzieć, że od sera, bo później jeszcze zgęstnieje. Czy mogłaby pani przestać zakrzykiwać pana kucharza?
Proszę zobaczyć, jak gładki wychodzi ten sos. Podstawową do, y, przyprawą do sosu beszamelowego jest gałka muszkatułowa. Też nie za dużo. A teraz będziemy dodawać ser gruyère. I ja teraz można odstawić, zobaczyć, jak się powoli rozpuszcza w tym odstawionym sosie ten ser gruyère.
Jest praktycznie gotowy, można go odstawić na chwilę.
Muszę sobie zetrzeć ten ser gruyère. W ogóle czytałem, że to jest szwajcarski ser, a ja mam francuski ser gruyère. Ale może będzie mi to darowane. Ja mam oczywiście nadzieję, że to danie będzie pyszne. No ale chyba musi być, no bo jest tutaj pan profesjonalny kucharz, jest pani profesjonalna yy, restauratorka. No to kurde, mam wysokie oczekiwania wobec tej ryby. Mogłem kupić Emmentaler, ponieważ w ogóle na koniec yy, jest napisane, jak są podawane składniki, że ma być Emmentaler.
Gramów mleka lub śmietanki kremówki trzydziestoprocentowej.
Ktoś chyba doszedł do wniosku, że nie mogą puścić w dziewięćdziesiątym szóstym roku programu na Polsacie ludziom i im kazać kupić ser Gruyère. <laughs> Yy, Ja miałem ciężko go teraz dostać. Cztery łyżki, tak żeby była gorąca. On dał cztery łyżki, dobrze liczyłem. To i ta mąka ma być gorąca.
Ty debilu skończony.
A, kurwa, źle. Masło miało iść <laughs> najpierw. Jeszcze raz. Wow, coś mi się udało w końcu.
Panierujemy teraz tego sandacza w mące, leciusieńko bardzo. I teraz, Robert, już go smażymy, prawda? Ta napoleonka z sandacza będzie przełożona kurkami. Beszamelem z kurkami, sosem beszamelem z kurkami.
Również na bardzo gorącym maśle, ale nie przypalonym.
To są kurki, które były zamrożone. Staram się je teraz odmrozić, żeby je pokroić. To jakoś sobie człowiek musi radzić w tym okresie zimowym. Chyba teraz po prostu nie ma kurek. Tak, ja wiem, mrożone i takie odmrażane to nie to samo. No ale co mam zrobić? Co miałem kupić? Pieczarki?
Tu już się nic złego nie może stać. Musi być tylko dobra proporcja beszamelu z kurkami. O.
Masło, które daliśmy do smażenia ryby, powoduje, że nam ryba nie przyklei się w trakcie pieczenia do blaszki i nie musimy dodatkowo dawać masła.
Już tutaj więcej tłuszczu, w związku z tym nie, tak, nie wolno, nie, nie możemy, nie musimy dawać więcej tłuszczu. Robert, mogliśmy te kurki drobniej pokroić, wiesz? Bo one są jakieś takie...
Możecie, może jak zauważyliście, mam teraz te, trochę mniej tego beszamelu. Dobra, on chyba się zrobi. I pomyślcie sobie, dlaczego Mietek? Co zrobiłeś? Kurwa, zeżarłeś beszamel? Gdzie on jest? No jest tutaj, bo za chwilę się okaże, że ma, mieliśmy sobie wcześniej trochę odłożyć. Więc gdybym tego nie wychwycił, to właśnie bym się bardzo denerwował, bo by mi danie nie mogło wyjść, gdybym cały ten beszamel zmieszał z tymi kurkami. W ogóle zastanawiam się, jak kiedyś ludzie gotowali z programami kulinarnymi w telewizji. W sensie nie dało się tego robić równolegle, no bo nie zatrzymiałeś sobie wtedy telewizora, nie? Czyli jedynie co, można było wszystko zapisywać i jechać z pamięci. W sumie też by się dało. Może muszę kiedyś tak spróbować. Jest to jakiś pomysł na odcinek. Może nie jakiś wybitnie ciekawy, ale czy każdy odcinek musi być wybitnie ciekawy? Dobra, i teraz zrobimy tak, że...
Dodajemy dwa żółtka do odłożonego beszamelu, żeby uszlachetnić, zazłocić zapieczone i żeby było jeszcze szlachetniejsze i pyszniejsze. Dodamy koperku. Robert, może ja będę biła, a ty to pokrój nam koperku do tego.
Patrzcie, jak Robert teraz jeszcze podrobnił ten koperek, żeby już mi nie pierdolił. Mogłeś gromnie. Czyli tak, ryba, sos. Moja napoleonka myślę, że wygląda kapitalnie. Wkładam tu ten beszamel, co mi został. Jako że ja go mam trochę mniej, to użyję jednego żółtka, już nie będę więcej marnował tego. Podajemy na górę. Muślina to jest podobno.
I pokryjemy tą muśliną taką
I jeszcze ten ser. I do piekarnika.
Ty jesteś znakomitym dekoratorem.
Można ewentualnie.
Ja tam w życiu nie widziałam kogoś, kto by tak pięknie przyozdabiał talerze jak ty. Także prawdziwy talent nam się urodził.
O, jest, jest nareszcie komplement dla pana Roberta. Na sam koniec mu się udało. Faktycznie ładnie przyozdobił. Mi się tak nie będzie chciało. Ja to po prostu zaraz zjem.
A teraz Państwu życzymy smacznego.
Smacznego.
O, koperek jeszcze. Muszę uczciwie przyznać, że to jest bardzo dobre. Ten bechamel dobrze pasuje do tej ryby. Te kurki dobrze do tego pasują. Jeszcze trochę tego sera zapieczonego. Bardzo dobre. Miał wyjść dzisiaj program śmieszny, a ostatecznie wyszły mi bardzo smaczne rzeczy. Ta pierwsza jasne, trochę prosta, ale dlaczego czasem nie ugotować prosto sobie? Czasem człowiek chce oszczędzić czas i pieniądze, no to może sobie zrobić taki kurczak z makaronem. Nażarłem się nim i mi smakował. To jest bardzo dobre, więc też muszę oddać tutaj pani Magdzie. Wiadomo, mogłem to lepiej, to powinno być lepiej podane, nie patrzcie na to, ale gdybym dostał taką rybę w restauracji, to bym był zadowolony. Zróbcie sobie taką rybę, bo to się dość łatwo robiło tak naprawdę. Naprawdę, świetne. Dziękuję za dziś, widzimy się prawdopodobnie za tydzień. Z mojej strony polecam jeszcze raz y, rzeczy ze strony sklepu mietczynski kropka com. Jest tam na przykład fartuch, którego tutaj gdzieś, który gdzieś zgubiłem, więc wam go nie pokażę. Koszulka, torba, no i nadal dwadzieścia złotych zniżki na zakupy w Lisku. No i pamiętajcie,
Powoli.
Teraz wyglądasz jak prawdziwa Chinka.